Ania, młoda, piękna choreografka z wieloletnim doświadczeniem, w szczególności jeżeli chodzi o pracę przy wyborach różnego rodzaju. Spoglądam na ciebie i podziwiam twoją cierpliwość i twoją pracę. Powiedz, jak tobie się udaje to wszystko osiągnąć? Chodzi mi o efekt finalny.
Najpierw dziękuję za takie miłe słowa.
Ależ proszę.
Jak mi się to udaje? Czasami się zastanawiam nad tym, szczerze ci powiem, bo teraz te wybory są specyficzne pod tym względem, że jest ich tak dużo i to jest ciężka praca, naprawdę, bo dziewczyny po raz pierwszy niektóre są na scenie i na pewno im jest inaczej pokazać się i ciężej niż tym dziewczynom, które już mają pewne doświadczenie, czy tańczą w zespołach tanecznych na przykład. Ja zawsze robię wyjścia, gdzie dużo się dzieje, gdzie one fajnie mogą się pokazać, jest szał, jest energia, lubię to po prostu, bo to się fajnie też sprzedaje.
Jest woo, shout, shout, yeah!
Publiczność to lubi i ja zawsze będę robić w ten sposób układy.
Ania, jest 45 dziewczyn, jeśli dobrze zliczyłam, jest aż 7 układów. Nie myli się dziewczynom z godziny na godzinę, bardziej to opanowują, czy jeszcze cały czas są jakieś byki?
Nie, jest duży progres, ja się cieszę. Jest dużo lepiej. No myślę, że jest okej. Myślę, że są przygotowane dobrze. Także ja dzisiaj spałam po raz pierwszy spokojnie, także myślę, że jest w porządku.
Wyrobią się do finału.
Chociaż ja jestem taka, że wiesz, często...
Myślałem, że w ogóle po raz pierwszy spałeś, ale okej.
Nie, <laughs> nie, dzisiaj, nie, po raz pierwszy. W spokoju, że są gotowe i myślę, że zrobią to dobrze.
Czyli wyrobią się do półfinału.
Nie no, muszą.
A przychodzi czasami taka Ania i tam palcem, ta źle, ta niedobrze, tu noga, tu się wyprostuj, krzyczysz trochę?
O, tak. Tak. Tak, tak, krzyczę. Ale ja wiem, że one od razu się spinają i jest od razu lepiej, bo wydaje mi się, że takie chwalenie i głaskanie po głowie to
Nie tutaj.
A ja myślałem właśnie, że ty jesteś tym typem choreografa, który właśnie przychodzi, głaszcze, tak przytula, a usiądź
nie, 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 niestety.
Ona tak wygląda, ale nie, nie.
sobie, odpocznij.
Nie, no tak wiesz, po trosze.
Wracając do progresu, dzisiaj obserwowałem próbę i powiem ci szczerze, że byłem totalnie mile zaskoczony. Dziewczyny wyglądają dużo piękniej, to jednak zobacz, ile dodaje ruch, gracji, wdzięku, prawda?
Tak. Mhm.
I w porównaniu do pierwszej próby, która była dramatem, wtedy ty się do tego jeszcze nie przyznawałaś, ja już to widziałem.
Dramatem. Ja byłam załamana. Tak, nie, nie, ja miałam dobrą minę do złej gry, ale...
Natomiast przepraszam cię od razu za brak zaufania i wiary w to, że jesteś w stanie coś z nimi zrobić. Dzisiaj pokazałaś, że rzeczywiście jest ten progres i to, co pokazują dziewczyny, to, co teraz reprezentują, skupienie i takie wartości ruchowe naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Dziękuję za te skrzydła przed galą.
Gratulacje oczywiście dla ciebie i gratulacje dla dziewczyn.
Dziękuję.
Ja obserwując dziewczyny widzę, że już nie tyle patrzą na ciebie i na koleżankę z przodu, ale już autentycznie pamiętają całe układy.
Super.
Ile godzin dziennie ćwiczycie, tak plus minus?
Wiesz co, ciężko mi powiedzieć, ponieważ przy okazji dziewczyny mają różne nagrania i są porywane i nie są cały czas tylko na sali. Wydaje mi się, że to tak mniej więcej 3 dni w sumie i każdego dnia mają około 9 godzin przynajmniej miały, na pewno, w sumie, każdego dnia, czyli no to trochę tak,
O, to nieźle.
A jakiś płacz się zdarzał?
trochę.
Wychodzę, trzaskam drzwiami, już nie mogę.
Tak, no mamy jedną mamy kontuzjowaną, także łzy się polały jak zawsze, no ale myślę, że to jest tylko na szczęście przed galą.